Te pieniądze trafią w miejsca komunikacyjnie trudno dostępne lub tam, gdzie jedyne połączenia drogowe ucierpiały wskutek klęsk żywiołowych. Mają też służyć rozwojowi regionu i turystyki. Kilka gmin powiatu nowotarskiego odebrało promesy w sumie na 5 milionów złotych. Środki pochodzą od Lasów Państwowych, a one przyjechały z tym prezentem w roku stulecia swojego istnienia. W siedzibie starostwa promesy wręczali wójtom wiceminister klimatu i środowiska Edward Siarka oraz dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Krakowie Paweł Szczygieł. Wnioski samorządów o takie 90% dofinansowanie były wcześniej opiniowane przez Nadleśnictwo Nowy Targ i Regionalną Dyrekcję Lasów Państwowych w Krakowie.
Panie dyrektorze, serdecznie panie ministrze, pani poseł, dziękuję za tą współpracę, za te środki. Będą one konkretnie służyły ludziom, bo będą w drodze na Dursztyn i tutaj w drodze Raba Wyżna Klikuszowa jest takie 800 metrów, który się praktycznie cały rozsypał. Także dziękuję bardzo.
Najwięcej, bo 3,5 miliona złotych, pójdzie na drogę do pięknej i ważnej, bo przygranicznej miejscowości, czyli do Dursztyna. Promesę odbierali wójt i sołtys. Ponad 1 700 000 dostała gmina Ochotnica Dolna na odbudowę bardzo stromej drogi do leżącego na przełęczy na wysokości 900 metrów osiedla Studzionki, skąd rozciąga się fantastyczny widok na Tatry. Dojechać tam i stamtąd jest tak trudno, że do mieszkańców przyjeżdża sklep obwoźny. 840 tysiącami dofinansowany został remont drogi Raba Wyżna-Klikuszowa. Modernizację drogi gminnej w trudnym gorczańskim terenie w Mizernej, gmina Czorsztyn, Lasy Państwowe wsparły kwotą 830 tysięcy.
Cieszę się, że możemy przekazać w powiecie nowotarskim kolejną pomoc na budowę dróg samorządowych w ramach Funduszu Leśnego. To są środki, które wypracowują leśnicy w całej Polsce. Chciałem tutaj bardzo serdecznie podziękować panu dyrektorowi, panom nadleśniczym i z Nowego Targu, jak i z Krościenka. Te środki są środkami dobrze wydanymi w ramach funduszu, który ma służyć właśnie tym celom społecznym, które są z punktu widzenia lokalnych społeczności bardzo ważne, ale które są ważne też z punktu widzenia działalności Lasów Państwowych. Zwracamy bardzo dużą uwagę w tej chwili na to, aby te relacje, zwłaszcza z lokalnymi społecznościami, były jak najlepsze.
I stąd też i środki, które są uruchamiane na tego rodzaju przedsięwzięcia.
Lasy państwowe zajmują w tej chwili 30% powierzchni kraju, a ich obszar, zwłaszcza od zakończenia II wojny, jest sukcesywnie zwiększany. Bazujący na drewnie polski przemysł meblarski uchodzi za jeden z wiodących w Europie. Co prawda nie wszystkie aspekty działalności tego państwowego gospodarstwa znajdują zrozumienie, zwłaszcza w środowiskach wielkomiejskich, jednak rocznie sadzi się 500 milionów drzewek. W lasach państwowych znajduje zatrudnienie pół miliona osób. Dają one około 3% produktu krajowego brutto.
Dlaczego doświadczamy takiego ataku na lasy i kwestie sprzedaży drewna? Bo polskie meblarstwo jest po prostu w awangardzie i konkurencja nie śpi. Więc trzeba zawsze zachowywać ten zdrowy rozsądek, ale też pamiętamy o tej funkcji społecznej lasów. To znaczy, że społeczności lokalne, które żyją przy lesie, które się czasami denerwują, że nadleśnictwo wywiozło drewno i trochę zniszczyło drogę, to to jest świetne antidotum na to, żeby te drogi były w stanie wyśmienitym, bo jestem przekonana, że i państwo wójtowie, i sołtysi, i radni wykorzystają te pieniądze dobrze, tak żeby te drogi rzeczywiście były wyśmienite. I wszystkie te wsie, tak żeśmy sobie tutaj pogadywali z panem starostą, że i Nowa Biała, i Krempachy, i Dursztyn to są takie prawdziwe rolnicze wsie, gdzie po prostu ludzie te drogi wykorzystają jak należy. I tam jest taka prawdziwa gospodarka, jak Pan Bóg przykazał, jak to było w ubiegłych latach.
Dofinansowanie z lasów państwowych jest znaczącą pomocą także dla powiatu, gdyż drogi w Dursztynie i z Klikuszowej do Raby Wyżnej przez Sieniawę mają status powiatowych.
Dziękuję tu panu dyrektorowi i Lasom Państwowym. Zawsze się o to upominałem, gdyż mamy takie sporo odcinków, gdzie rzeczywiście Lasy Państwowe korzystają z dróg gminnych albo Park Narodowy, a niestety tego wsparcia w poprzednich latach nie było albo było ono bardzo znikome. Więc serdecznie dziękuję. Dziękuję również panu ministrowi i pani poseł, bo widać wyraźnie, że starają się co mogą, żeby jak najwięcej środków na Podhale przybyło. Ja co prawda jako przedstawiciel jednej z największych gmin w Polsce trochę utyskuję i narzekam, że proporcjonalnie do ilości mieszkańców gmina Nowy Targ tych środków stosunkowo dostaje najmniej, więc pozwalam sobie przypomnieć się, że gmina Nowy Targ to jest 24 tysiące mieszkańców, 21 sołectw i tych dróg powiatowych, a szczególnie gminnych, są ogromne ilości i te potrzeby są niezwykle Duże.
Remonty i przebudowy wsparte teraz przez Lasy Państwowe były poza zasięgiem gminnych budżetów. A drogi oczywiście prowadzą do terenów leśnych. Nie to jednak było głównym powodem dzisiejszych zniszczeń.
Dziękując wszystkim Wam tutaj i pani poseł, panu ministrowi za ogromne wsparcie, jakie moja gmina otrzymała w całej tej kadencji. Ponieważ mieliśmy to nieszczęście, że część dróg jest zniszczona w wyniku oczywiście transportu drewna, ale część dróg została zniszczona w wyniku intensywnych opadów deszczu. Ostatnio, jak poprosił nas wojewoda i podsumowaliśmy protokoły tylko od 2018 roku, okazuje się, że mieliśmy na protokołach 52 km zniszczonych dróg do odbudowy.
Gminie Ochotnica Dolna rządowe programy pozwoliły już odbudować 3/4 dróg zniszczonych podczas powodzi w 2018 roku. Natomiast w Mizernej na odbudowę drogi czeka osiedle leżące w samym lesie. Czeka też skład drewna. O efektach aktywnej, odpowiedzialnej, zrównoważonej gospodarki leśnej, ale też działalności ochroniarskiej i podnoszeniu bezpieczeństwa pożarowego mówił szef Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Krakowie.
Rzeczą taką niebywałą jest to, że jubilat przychodzi z prezentami. No i tak się dzieje, że Lasy Państwowe, które zainaugurowały obchody stulecia, dzisiaj mogą dzielić się także w wymiarze tym ekonomicznym z samorządami, ale my mówimy dzisiaj tylko i wyłącznie o drogach, a trzeba pamiętać, że nadrzędnym celem i zadaniem, jakie stoi przed leśnikami, to jest zachowanie nie tylko tej substancji drzewnej, ale przede wszystkim środowiska na przyszłe pokolenia. Czyli my to ładnie mówimy, że prowadzimy i rzeczywiście nie tylko, że mówimy, ale potrafimy i udowodniliśmy to, że potrafimy prowadzić zrównoważoną gospodarkę leśną. I między innymi to współdziałanie z państwem jako samorządowcami w zakresie odbudowy, przebudowy czy modernizacji także tej infrastruktury drogowej to jest przejaw tego, że te środki, które Lasy Państwowe wypracowują, mogą trafiać z powrotem do lokalnych samorządów.
I nie wiem, czy będzie jakieś rozdanie jeszcze.
Dziękujemy bardzo, panie starosto.